Mortalcio Ostatni Krzyk. Mortalcio wydaje teraz płytę. Niesamowite, już można ją kupić pre-order. Zobaczmy sobie w takim razie. Mortal, Ostatni Krzyk. Ostatni krzyk osiedla. Ostatni krzyk osiedla. No dobra, zobaczmy. Czemu piszesz Mortal X D, panie Kukę? Nie szanujesz Mortalcia? Ja na przykład szanuję. <laughs> Za co go szanujesz? Za to, że nie wbił na mój serwer Minecraft. Nie, wbił raz. Nie, nie wbił w ogóle. A, się, a powiedział, że wbije. Dobra, let's go. Mortadella. Mortadella, ostatni krzyk. Oho, widzowie, chyba mamy kolejnego artystę, który ten wchodzi w vibe yy, mroczny. Mort, morta, mortalcio, sta, Mortalcio stał się opium.
Zostanę tu, bo dobrze mi i nim przykryję
<laughs> Kurwa, ale jajca, co? Ale jajca.
Wyślę wam mój ostatni krzyk. Pomimo tych ran zostanę tu.
Ojejku! O co chodzi z tym bitem?
Wam mój ostatni krzyk.
Co on taki kurwa?
Pomimo tych ran zostanę tu, bo dobrze mi i nim przykryję piach. Wyślę wam mój ostatni krzyk.
Chivas okradziony? <laughs>
W grupie ludzi chcę być tłem, niech nie widzą mnie. Cisza dla mnie jest jak tlen, potrzebuję jej. I chociaż wiem, że to moje życie jest jak sen, czasem trudno jest mi wstać, żeby dalej biec. Miałem skończyć tam, gdzie mikser, jak odejdę
Miałem skończyć tam, gdzie mikser.
dziesięć koła.
Miałem skończyć tam, gdzie mikser. Jak odejdę. O kurwa. No to mamy beef. Strzały w miksera. Strzały w miksera, moi drodzy. Ja pierdzielę. No i co teraz, kurwa? I co kurwa teraz, nie? Nie wiem.
Ach, przesada, nie? Odszedł z Gen Z, żeby móc to wypuścić, bo Friz akceptu nie dawał. Nie no, stary, on dalej jest przecież podpisany, kurwa. No przecież płytę nawet wydaje przez, przez jego sklep. Zobacz. To jest wszystko nadal ten. Pod, wiesz... Pod okiem Friza.
Sold out dobę, wreszcie uwierz we mnie. Gen Z dalej zbita piona, w sercu mają miejsce, oni zawsze dla mnie
Było już te.
Z Gen Z zawsze bita piona.
Uważam, że robił lepszą muzykę przed Genzie.
Widzicie, nie ma jednak beefu z Gen Z, ale kurwa.
Dobrze nawijał i robił zajebiste rytmy. Ale jak do Genzie dołączył, to robi słabe rzeczy.
No, mikser został zniszczony.
Widzowie, zgadzacie się ze mną?
byli, więc ja dla nich będę. Nie ma tu spin, nie ma tu blizz, mordo, nic nie znajdziesz. Parę tych chwil to tylko film, zakłamałeś prawdę. I ludzie mi piszą, że wszystko, co robię, to robię to tylko, by zarabiać forsę. Robiłem to lata za darmo, więc typie na darmo podajesz do plotkę dziś o mnie. Pomimo tych ran zostanę tu, bo dobrze mi. I nim przykryję piach, wyślę wam mój ostatni krzyk. Pomimo tych ran zostanę tu, bo dobrze mi. I nim przykryję piach, wyślę wam mój ostatni krzyk.
Hmm.
Jak mnie znasz już, to dopiero mnie poznajesz. Jestem jak dwóch, ale bardziej jak dwie twarze. Dualistów, no bo zbieram dwie wygrane. Znowu robię rzut monetą, którą stronę ci pokażę ja. Ha, on the top, top, styl nie pik, pik. Gonią mnie kojoty, a ja w mig, mig. Nie dogoni nikt, nikt, śliski. Za plecami krzyki, żaden z nich mi bliski, więc dziś gubię ich jak Wi-Fi.
Kurwa, nie wiem, czy mi się to podoba. W sensie to jest takie chyba poprawne raczej, nie? Ale nic takiego, kurde... Nic takiego odkrywczego. W sensie... Ja trochę od, mor- ja trochę od Mortalcia chyba oczekuję więcej trochę. W sensie, że ostatnie numery bardzo podobne moim zdaniem. W sensie bardzo podobne... Podo- podobnie brzmią moim zdaniem. Podobne motywy mają i może dlatego.
Dłoń dostałem wsparcia, co wróciła mnie do życia. Pasja w naszych żyłach i się każdy
No ale i tak utrzymuję, że z tych wszystkich youtuberowych to on najlepiej robi.
dalej trzyma dziś. Słyszę krzyk, wiele miast i
Tylko że kurde ten beat jest taki... Wiecie, jaki ten jest beat? Ja wam powiem, jaki to jest beat i jak ja odczuwam. To jest stary beat typu... Dobra, robimy coś edgy i takiego kurwa bardziej, wiesz, metalowego, ale nie za bardzo, musimy nadal być trochę grzeczni, żeby radio to puściło. Wiesz, o co chodzi? Że ten beat chce być taki edgy, taki kurwa mega jakiś taki agresywny, ale z drugiej strony, ale spokojnie trochę jeszcze, wiesz, żeby nie przesadzić, żeby radio puściło, wiesz, o co chodzi? Taki kurwa... I to mnie wkurwia, nie? Że jest...
Siema Multi, pamiętasz, Zuzia mówiła o tym szynkach i powiedziałem, że nie zrobię, i powiedziałeś, że napiszesz mi na Insta.
Że nie jest taki, wiesz, faktycznie kurwa szalony jakiś, nie?
tysiące twarzy.
I, i kurczę, nie wiem.
W masce nikt, w tobie real, z flesza białe plamy.
Taki zachowawczy bardzo ten jest beat, wiesz, o co chodzi? Po prostu, że mógł trochę bardziej odlecieć, nie? Moim zdaniem i, i się ponieść. Tylko kurde, no nieważne. To już, to już uważam, że bardziej, bardziej na przykład beat jest, w sensie ogólnie podkład muzyczny u Smolastego jest y, bardziej taki, wiesz, nie celujący w, kurde, e, radio. Pomimo że radiową jest, ale wiesz, o co chodzi. Donate zobacz, kurwa! Eee, eee, Powiedziałeś, że napiszesz mi na Insta, ale zapomniałeś chyba. Nie no, ja zapisałem twój nick, zapisałem, wysłałem Zuzi, no ona się pewnie będzie odzywać, jak będzie chciała. Tylko ja nie wiem, czy ona już jakichś kubków nie zamówiła w tym czasie. Bo pokazywała mi. Nie wiem, czy o to chodziło.
Twarzy Flesza białe plamy. Pomimo tych ran zostanę tu, bo dobrze
No nie, no to nie jest zła piosenka, nie? Tylko jest bardzo podobna taka do ostatnich singli. Za mało wyróżniający się na singiel, bym powiedział.
mi. I nim przykryję piach, wyślę wam mój
Panie Michale, martwi mnie zachowanie tego biednego kundelka z tyłu, który nie okazuje, czy, czy to normalne u tej rasy? Tak. Tak. To jest kundel wypchaniowy, tak zwany. I on po prostu lubi stać w jednym miejscu i udawać, że nie oddycha. Taka rasa.
Mimo tych ran zostanę tu, bo dobrze mi. I nim przykryję piach, wyślę wam mój ostatni krzyk.
Antek, dziękuję za dziewięć miesięcy. A, no to dobra, spoko. No. No i co? Jak oceniacie tą nutę? Dla mnie taka piątka. Ale piątka w skali mortalciowej, ale w skali youtuberskiej myślę, że siódemka. Taka. Nie jest to złe, nie? Nie jest to złe, ale miał lepsze. Na pewno miał lepsze. Na sto procent miał lepsze. Sorry.